Witam serdecznie. Na moim nowym kanale dietetycznym Dieta Przyszłości ukazał się właśnie filmik zatytułowany Dlaczego nabiał powoduje raka i jak oceniać sprzeczne wyniki badań. Jest to filmik rozpoczynający dłuższą serię dotyczącą szkodliwości nabiału.
Podobnie jak na tym kanale, również i tam będzie wiele różnych serii. Już w tej chwili jestem Wam w stanie powiedzieć, jaki będzie następny filmik, a również on będzie początkiem kolejnej, myślę, że fascynującej serii dotyczącej zależności naszego stanu psychicznego od diety. W ramach tej serii będziemy zajmować się zarówno prewencją, jak i korektą zaburzeń psychicznych oraz stanów, czy to depresyjnych, lękowych, czy to problemów z koncentracją, właśnie za pomocą wybranych składników diety oraz diety jako całości.
Na tym kanale zasadniczo kwestiami dietetycznymi już się nie będziemy zajmować, z drobnymi wyjątkami. I dzisiaj pragnę zaprezentować dwa badania dotyczące wpływu estrogenów z mleka na organizm ludzki oraz tabelę z zawartościami różnych hormonów w mleku. Dlaczego? Ponieważ właśnie tutaj wielokrotnie jako weganie zostaliśmy zaatakowani argumentem o rzekomo feminizującym działaniem soi z powodu rzekomo występujących w niej estrogenów. Jest to oczywiście nieprawda. Estrogeny, bo tu też nie mówimy o jednej substancji, są to substancje jak najbardziej pochodzenia zwierzęcego i głównym źródłem dietetycznym jest przede wszystkim nabiał, na drugim miejscu mięso. Jeżeli zaś chodzi o rośliny lub plastik, bo tutaj przede wszystkim w zasadzie się mówi o plastiku, jeżeli mówimy o substancjach estrogenopodobnych, to są to substancje co najwyżej podobne. Oczywiście o znaczeniu marginalnym w stosunku do wpływu mleka oraz mięsa na organizm ludzki, gdzie znajdują się prawdziwe estrogeny, które w pełni są przyswajalne i bezpośrednio wpływają na poziom estrogenów w organizmie ludzkim. Tamte substancje estrogenopodobne mogą jedynie lekko oddziaływać i to w przypadku soi udowodnione jest działanie obniżające stężenie estrogenów, stąd działanie protekcyjne soi w stosunku do nowotworów hormonozależnym, takim jak rak prostaty, jajników, macicy czy piersi. Oczywiście odwrotnie do działania mleka, gdzie znajdują się prawdziwe estrogeny, które faktycznie te postaci raka wywołują. Ale żeby nie być gołosłowną, pokażę przykłady takich prób ośmieszania nas w oczach najprawdopodobniej mniej zorientowanych ludzi, bo chodzi tutaj o straszenie weganizmem ludzi, którzy no nie mają pojęcia, jak to jest z tymi hormonami, nie sprawdzali nigdy tego tematu i być może takie osoby da się zastraszyć. Tutaj mamy Komentarze pod ostatnim filmikiem, w którym występuję razem ze swoim synem. Pierwszy komentarz do mojego syna. Emanuel, jeżeli chcesz zachować swoją płeć, to proponuję odstawić soję. Chyba że chcesz być Emanuelą. Zobaczcie, ile w tym kpiny, jak silny personalny atak na osobę, co do której nawet nie wie, czy, czy ta osoba w ogóle spożywa soję, bo wielu wegan soi w ogóle nie spożywa. Ale tego typu ataki zawsze się pojawiają w stosunku do wszystkich wegan, bez y, nawet wstępnego zapytania, czy akurat ty spożywasz soję? Kolejny równie chamski komentarz. Regularne spożywanie soi uszkadza męskie hormony. Jest to absolutna bzdura. Yy, Wszystkie badania i więcej ich będę publikować na kanale Dieta Przyszłości dowodzą, że weganie mają wyższy poziom testosteronu, a wprost przeciwnie udowodnione jest, że przede wszystkim spożywanie mleka nabiału nie tylko obniża poziom testosteronu u mężczyzn, ale wręcz prowadzi do bezpłodności. Jej związki naśladują żeńskie hormony. Dobrze przynajmniej, że użył hasła naśladują, czyli co najwyżej są to związki estrogenopodobne. Temat nie jest tak bardzo prosty, aby dało się go zamknąć w jednym zdaniu. I osoby podłe, których intencją z założenia jest straszenie ludźmi weganizmem, eksploatują ten temat na potęgę. Wykorzystują właśnie ten fakt, że jest to temat troszeczkę zawiły, wymagający dłuższego wyjaśnienia, co więcej wciąż badany, a ponieważ ludzie bardzo chętnie lgną do uproszczonych wniosków, to najprościej powiedzieć, a coś ma w nazwie estrogeny, bo mówimy o fitoestrogenach, to łatwo będzie to sprzedać ciemnemu ludowi jako estrogeny i do tego dorobić jakąś narrację. No zobaczmy, jaką tutaj narrację widzimy. Jak widać, że tematy, które nas zaskakują, kropka. Dziwaczne oczywiście zdanie, jakie tematy nas zaskakują, ale jedźmy dalej. Wychodzi na to, że w dużej mierze transseksualizm i reszta sodomii jest skutkiem ubocznym spożywania soi. Widzicie wy to? Po prostu z taką osobą to już nawet nie ma co rozmawiać, nie ma argumentów do takiej ciemnoty i chamstwa. A pośród wegan jest wielu sodomitów. Ten komentarz mnie dodatkowo śmieszy, gdyż ukazuje się po mojej serii trzech wideo na temat Sodomy i Gomory, w których dowodziłam, że ci owi archetypowi sodomici w ogóle nie mogli być ludźmi, ponieważ ich zachowanie jest sprzeczne z instynktami gatunku Homo sapiens, jak również wszystkich kręgowców. Odczytajmy to zdanie jako wśród wegan jest wielu kosmitów.
Jeżeli więc ktoś chce zachować swoją płeć, szczególnie mężczyźni, to proponuję odstawić soję, ponieważ takie komentarze się powtarzają regularnie, dlatego wyjątkowo także na tym kanale dzisiaj dwa wybrane badania.
Przeczytajmy pierwszy artykuł. Tytuł jego brzmi: czy mleko jest odpowiedzialne za zaburzenia męskiej płodności? Czytamy: rola związków środowiskowych o działaniu estrogennym, czyli estrogenów zewnętrznych, w rozwoju męskich zaburzeń płodności budzi duże zaniepokojenie. Wśród dróg ekspozycji człowieka na estrogeny szczególnie niepokoi nas mleko krowie, które zawiera znaczne ilości estrogenów. Głównym źródłem estrogenów w diecie człowieka jest mleko i produkty mleczne, które stanowią sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent spożywanych estrogenów. Ludzie spożywają mleko pozyskane od jałówek w drugiej połowie ciąży, kiedy poziom estrogenów u krów jest wyraźnie podwyższony. Mleko, które teraz spożywamy, jest zupełnie inne niż to, które spożywaliśmy sto lat temu. Nowoczesne, genetycznie modyfikowane krowy mleczne, też zwróćmy na to uwagę, gdyż również G M O jest takim hasłem, którym antyweganie czasem próbują atakować wegan, podczas gdy wszystkie produkty odzwierzęce pochodzą ze zwierząt G M O. Mleko pochodzi z krów G M O, w ogóle nie wchodzi w rachubę coś takiego jak używanie naturalnych krów do produkcji mleka na skalę przemysłową. Naturalne krowy z naturalnym kodem genetycznym dają wielokrotnie mniejsze ilości mleka, więc nikomu by się to nie opłacało. I ja tak troszeczkę w tej chwili wybiegam poza samo to badanie, ponieważ czytałam też więcej badań na ten temat. Porównywano mleko od krów pobrane z jakichś plemion w Mongolii. Okazało się, że tamto mleko od tych naturalnych krów ma zupełnie inny skład niż to mleko europejskie czy amerykańskie z hodowli przemysłowych, z krów G M O. To nasze mleko faktycznie okazało się, że ma znacznie wyższe poziomy zarówno estrogenów, jak i progesteronu. Tutaj dodatkowo y, oprócz samej modyfikacji genetycznej samych krów jest y, dodatkowo wymieniony sposób karmienia tych krów. Y, piszę tutaj, są zazwyczaj karmione mieszanką trawy i koncentratów, mieszanek zbożowo-białkowych i różnych produktów ubocznych, które umożliwiają im laktację w drugiej połowie ciąży, nawet w dwieście dwudziestym dniu ciąży. I to mleko pochodzące z krów będących w ciąży, a podobno jest to siedemdziesiąt pięć procent mleka na rynku, zawiera szczególnie dużo estrogenów. Przypuszczamy, że mleko jest odpowiedzialne przynajmniej częściowo za niektóre zaburzenia płodności u mężczyzn. Przejdźmy do drugiego badania. Jego tytuł brzmi: Prawdopodobna rola żeńskich hormonów płciowych w mleku ciężarnych krów w rozwoju raka piersi, jajnika i szyjki macicy.
Ciągły wzrost zachorowań na niektóre nowotwory związane z hormonami na całym świecie jest powodem do niepokoju. Chociaż za ten wzrost obwiniano substancje estrogenopodobne w środowisku, czyli jak mówiliśmy, tu głównie chodzi o, o plastik, butelki plastikowe, opakowania. Możliwa rola endogennych estrogenów z pożywienia nie była jak dotąd szeroko dyskutowana. Szczególnie niepokoi nas mleko krowie, które zawiera znaczne ilości estrogenów. W dalszej części znów jest wyjaśniany ten fakt, że współczesne mleko ze współczesnych krów ma niewiele wspólnego z historycznym mlekiem, że współczesne mleko ma tych estrogenów i nie tylko, bo także innych hormonów zdecydowanie więcej. Czytamy dalej. Korelacja wskaźników zachorowalności i śmiertelności ze zmiennymi środowiskowymi w krajach na całym świecie dostarcza użytecznych wskazówek dotyczących etiologii raka. W tym badaniu zestawiliśmy wskaźniki zachorowalności na raka piersi, jajnika i szyjki macicy ze zwyczajami żywieniowymi z typową dietą w czterdziestu krajach. Mięso było najbardziej skorelowane z zapadalnością na raka piersi. I tutaj współczynnik korelacji wynik wynosi zero przecinek osiem dwa siedem, czyli bardzo jest to wysoki współczynnik. Współczynnik R równy jeden jest to najwyższa wartość, a tutaj też widzimy, że jest to, jest ten współczynnik bardzo bliski jedynki. Z tego wynika, że rak piersi jest to przede wszystkim problem kobiet mających upodobanie w mięsie i raczej będziemy się spodziewać, że będzie to rzadkie zjawisko wśród weganek. Następnie mleko. Tuż za mięsem jest mleko. zero przecinek osiem jeden siedem, czyli też bardzo wysoki współczynnik korelacji oraz sery na trzecim miejscu. Krokowa analiza regresji wielokrotnej wykazała, że mięso jest czynnikiem najbardziej przyczyniającym się, przyczyniającym się do zachorowalności na raka piersi. Mleko było najściślej z kolei skorelowane z zapadalnością na raka jajnika. zero przecinek siedem siedem dziewięć, czyli też wysoki współczynnik korelacji. Następnie były tłuszcze zwierzęce oraz na trzecim miejscu sery. Badanie wykazało, że mleko plus ser mają największy udział w częstości występowania raka jajnika. Jeżeli chodzi o raka szyjki macicy, najściślej skorelowane było mleko zero przecinek osiem jeden cztery, czyli znów bardzo wysoki współczynnik korelacji, a następnie ser. Badanie wykazało, że mleko plus ser mają największy udział w częstości występowania raka szyjki macicy. Podsumowując, zwiększone spożycie żywności pochodzenia zwierzęcego może mieć niekorzystny wpływ na rozwój nowotworów hormonozależnych.
Spośród dietetycznych czynników ryzyka najbardziej interesuje nas mleko i produkty mleczne, ponieważ mleko, które dziś pijemy, pochodzi bardzo często w siedemdziesięciu pięciu procentach od ciężarnych krów, u których poziom estrogenu, progesteronu jest wyraźnie podwyższony. W tych badaniach akurat faktycznie nie wspomnieli o raku prostaty, ale na tym, na tej postaci raka skupiłam się w filmiku z kanału Dieta Przyszłości i tam się okazało, że mleko i nabiał radykalnie podwyższają ryzyko zachorowania na raka prostaty i to już nawet mleko w małych ilościach. Na koniec zerknijmy, jaka jest średnia zawartość hormonów w mleku. Widzimy, że tutaj oprócz kilku postaci estrogenów, czyli esteron, estradiol i esteriol, mamy bardzo duże ilości progesteronu, mamy także trochę testosteronu, mamy kortyzol, mamy bardzo także niebezpieczną i rakotwórczą prolaktynę. Zerknijmy też, jak się przedstawiają zawartości tych podstawowych hormonów, czyli progesteronu i dwóch postaci estrogenów w różnych produktach mlecznych. I widzimy, że w maśle oraz w śmietanie mamy ogromne ilości progesteronu, w żółtym serze także, czyli przede wszystkim tam, gdzie jest, występuje tłuszcz mleczny. Są ogromne ilości progesteronu i również jednej z postaci estrogenu, estradiol, mniej więcej w różnych ilościach występuje w tych wszystkich produktach, natomiast ta druga postać ma dziesięciokrotnie wyższe stężenie, ma ponad dziesięciokrotnie wyższe stężenie w maśle niż w mleku. I to wszystko oczywiście nie pozostaje bez wpływu na organizm ludzki. Jeden poradzi sobie z tym lepiej, a u innej osoby niestety rozwinie się z tego powodu choroba nowotworowa. I to wszystko na dziś. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia wkrótce.